Jak zrobić wyszukiwanie 2D w Excelu, czyli jak znaleźć komórkę, wartość na przecięciu wiersza i kolumny. Dziś pokażę dwa rozwiązania. Pierwsze będzie wykorzystywało funkcję z klasycznego Excela, podaj pozycję i indeks, takiej dobre, czyli dwie dobre koleżanki. Drugie rozwiązanie będzie korzystało z formuł tablicowych, a dokładnie funkcji tablicowych, czyli już z Excela tablicowego chodzi o funkcję X.WYSZUKAJ. Czyli zaczynamy od rozwiązania klasycznego, czyli wykorzystamy funkcję podaj pozycję, żeby znaleźć pozycję szukanej wartości, w tej przypadku kraju, na liście wszystkich krajów. Tu mamy tą listę wszystkich krajów. No i chcemy mieć oczywiście dopasowanie dokładne, czyli wpisujemy sobie tutaj 0. No, następnie potrzebujemy znaleźć numer kolumny, czyli znowu podaj pozycję tego wybranego miesiąca na liście wszystkich miesięcy na liście nagłówków i znowu dopasowanie dokładne. I mamy teraz tak numer wiersza, numer kolumny. To możemy wykorzystać funkcję indeks, zaznaczyć cały zakres danych i po kolei numer wiersza i numer kolumny dostawić, żeby uzyskać prawidłowy wynik. No i czasami chcemy mieć to w jednej formule, więc sobie kopiujemy naszą formułę tutaj bez znaku równa się i ponieważ ta formuła bez komórki D2, to właśnie ją tutaj wklejamy w miejsce komórki D2. I analogicznie robimy z formułą z komórki D9, kopiujemy bez znaku równa się, zaznaczamy tutaj komórkę D9, tak trzeci argument funkcji indeks i mamy całą formułę i nawet właśnie jak stosujemy te dwie wcześniejsze funkcje, to dalej nasza formuła zwraca prawidłowy wynik i jak sobie nawet tu przestawimy wartości, tak to dalej działa prawidłowo. Ok, przejdźmy do rozwiązania w tablicowym Excelu. Wykorzystajmy funkcję x.wyszukaj dwa razy. Zaczniemy od wyszukania wiersza, czyli szukamy kraju na liście wszystkich krajów, na nagłówkach krajów i zwracamy całą tablicę danych. Ponieważ pracujemy w tablicowym Excelu, wykorzystujemy funkcję X.WYSZUKAJ, to co nam zrobi Excel? Zwróci, rozleje cały wiersz naszych danych. No i w tym wierszu jest ta konkretnie szukana przez nas wartość, więc musimy znaleźć też odpowiednią kolumnę. Jak to robimy? Dodajemy jeszcze jedno X.WYSZUKAJ. Szukamy sobie miesiąca na liście wszystkich miesięcy i naszą zwracaną tablicą, tak gdzie wyciągamy wartość, to jest ten wiersz znaleziony wcześniej. Musimy tylko zamknąć naszą formułę odpowiednio i mamy już wynik. I wystarczy sobie jeszcze ewentualnie sprawdzić, że odpowiednio się zmienia w zależności od wybranego kraju i miesiąca, czyli tak naprawdę wybranego wiersza i kolumny.